Jesteś?
Jestem.
Nie macie.
Nie ma mnie, bo się nie podpiąłem.
No, dobrze, że zauważyłem.
Ja kiedyś byłem, ty, tobie się zdarza czasami i zdarzało, a ja kiedyś byłem programistą, deweloperem, architektem, miałem ścieżkę techniczną, jakby, to tak jakby ktoś nie wiedział.
Tak.
I co jest istotne, to ostatnio od ludzi zajmujących się tym wytwarzaniem oprogramowania od strony pisania kodu między innymi, słyszymy często i gęsto, że ten Scrum to taki przeszkadzacz, trudne słowo,
Tak. Tak. Przeszkadzacz.
że dużo tych ceremonii, że dużo tych wydarzeń to zabiera dużo czasu, nie ma kiedy robić po prostu.
Tak.
I zastanowiliśmy się, jakby spróbuję teraz wejść w skórę, znaczy to nie jest trudne, wejść w skórę osób technicznych, dewelopujących programistów i zastanowimy się, jak wyglądałaby idealna metodyka z naszego punktu widzenia, w sensie z naszego jako...
Tak. I zrobimy to krótko. I zrobimy to krótko.
Zrobimy to krótko.
Po pierwsze, powiedziałeś tutaj taką bardzo mądrą rzecz, że dużo spotkań. No więc kiedyś popełniliśmy, chyba nawet ja to zrobiłem, taki tekst, który nazywał się dwanaście i pół procent i nie chodziło, jak już taki suchar dzisiaj będzie, nie chodzi o woltaż wina, tylko chodzi o ilość procentową czasu bez refinementu, które zajmuje, zajmują wszystkie ceremonie, czyli wydarzenia w Scrumie. I to zamykam temat tych, tego czasu, że za dużo czasu. dwanaście i pół procent to nie jest dużo.
Ale, ale jest, jest odczucie, że to, wiesz, to zabiera, mógłbyś w tym czasie kodować, nie?
Ależ oczywiście, że tak. Tylko dwanaście i pół procent to jest w maksymalnym czasie trwania wszystkich wydarzeń, więc jeżeli będziemy je robić krócej, bo się na tym skupimy, to znaczy inaczej, jeżeli będziemy robić je lepiej, bo się na tym skupimy, to one będą trwały krócej.
Zatrzymaj się przy tym i wy też się zatrzymajcie, zapamiętajcie te dwanaście i pół procent. Łukasz zaraz się udusi. Zapamiętajcie te dwanaście i pół procent, bo to jest ten moment, do którego wrócimy za dosłownie półtorej minuty. Jak sobie opowiem, jak wygląda idealna metodyka. Ty już oddychaj, co?
Jak wygląda idealna metodyka?
Jak wygląda idealna metodyka według osób, które wytwarzają oprogramowanie? Tak to powiedzmy.
Dobra, no ale to chciałem zamknąć ten temat tego, tego, nie? Tego, tej, tej długości spotkań, bo to jest, to zawsze jest.
Dobrze. To idealnie. Idealnie w świecie dostajemy wymagania, które są precyzyjne, doskonale opisane.
Tak. W idealnym świecie.
Tak. Rozmawiamy o ideałach.
Tak, tak, tak najlepiej to idealnie, gdybyśmy dostali wymagania, które są precyzyjne i które mówią nam, co jest dokładnie do zrobienia.
Dokładnie co do zrobienia i takie, które się nie zmienią.
Tak jest. Tak.
I my sobie siadamy i to robimy. I według...
I nie mamy sprintów.
Ym, nie mamy sprintów.
Bo po co nam?
Robimy, robimy sobie to, co jest do zrobienia, widzimy, jak to powstaje.
Tak.
Na końcu oddajemy. I to byłoby idealnie z punktu widzenia osób tworzących oprogramowanie.
Tak. Narobiliśmy się, wytworzyliśmy coś i na samym końcu dajemy, mówimy, słuchajcie, tu mieliśmy tak, takie wymagania, a tutaj oto jest nasze pudełeczko, w którym znajduje się...
Takie wymagania. I w idealnym świecie klient mówi, mmm, cudownie, dostałem to, co chciałem.
Tak. Tak. No i taki świat będzie istniał.
W niektórych przypadkach będzie
Jeżeli będziemy mieli wymagania, które będą zajmowały jeden sprint. Czyli na przykład wydewelopowanie raportu.
na przykład.
Masz spis wymagań i robisz w jeden sprint, na koniec sprintu oddajesz. Jest tutaj Jakaś, jakieś szaleństwo w tej metodzie.
Są takie... Tak. Jest. Natomiast to, to co bardzo rzadko się to zdarza.
Bardzo rzadko się to zdarzy.
I teraz dlaczego, dlaczego w ogóle podchodzimy do tego tematu? No bo wiadomo, że każdy by chciał tak pracować, albo prawie każdy chciałby tak pracować, że to, co dostaje, jest jasno opisane, konkretne, nie zmienia się i można to spokojnie sobie w swoim tempie przemyśleć, wytworzyć i wypuścić. I, i fajnie by było, gdyby tak było.
Ale niestety nie jest, bo jest ciśnienie.
Ale tak niestety nie jest. Bo z jednej strony jest ciśnienie, z drugiej strony...
Ale ciśnienie chodzi mi, wiesz o co? Chodzi mi o metodykę, nie? Że metodyka mówi dwutygodniowe sprinty, metodyka mówi podzielcie na jak najbardziej atomowe, metodyka mówi e, skupmy się na najważniejszych, metodyka mówi zmienność wymagań, metodyka mówi jest product owner, który o tym decyduje.
Ale dlaczego tak mówi? No dlatego tak mówi, bo...
Ja nie mówię, że to jest źle.
Dlaczego tak mówi? Dlatego tak mówi, bo jesteśmy w świecie, w którym nie da się w przypadku dużych, skomplikowanych systemów jasno, precyzyjnie opisać wymagań na samym po- początku, tak żeby one się nie zmieniły i żebyśmy po drodze nie odkryli lepszych sposobów na realizację tego samego. Bo to jest ten case.
Albo pojawią się jakieś lepsze sposoby na realizację tego,
Albo pojawią się nowe wymagania, które są w danym momencie bardziej istotne, albo będziemy chcieli zmienić kolejność. I po prostu nie da rady się zamknąć w piwnicy na x miesięcy i zrobić tego, co, co chce klient, bo pot- potencjalnie, bo już nawet nie mówiąc o tym, że wychodzimy po tych paru miesiącach i się okazuje, że lockdown, koronawirus i wszystko inne, ale po prostu zmienia się sytuacja, zmienia się, zmieniają się rzeczy.
chce klient. Potencjalnie
No i przede wszystkim to, co od zawsze mówimy. Mam taki filmik na przykład, dlaczego Agile? I tam mówimy o tym, że jak ktoś zobaczy rozwiązanie, które mu zaproponujemy, to w tym momencie wpadną mu do głowy pomysł, jak to można zrobić inaczej, lepiej, albo jak to jeszcze dalej rozwinąć. To niekoniecznie musi znaczyć, że będziemy zmieniać to, co już wytworzyliśmy, ale może ten kierunek rozwoju będzie bardziej korzystny, tak?
inny.
Inny, po prostu inny.
Inny. Czasami nie będzie korzystny, ale będzie na przykład wymuszony jakimiś zmiennymi przepisami prawa albo czymkolwiek innym. No czasami tak.
A czasami wpadniemy na lepszy pomysł i to, to byśmy mogli zrobić tak i tak uzyskać. Więc wracam teraz do tych dwunastu i pół procent, o których powiedzieliśmy. Te dwanaście i pół procent na wydarzenia, na różne rzeczy, które my wykonujemy po to, żeby móc dostosować to, co wytwarzamy do zmieniającego się otoczenia wymagań rzeczywistości. To nie jest po to, żeby psuć plan deweloperom, odrywać ich od pracy, tylko to jest po to, żebyśmy nie robili rzeczy, które pójdą do śmieci, albo nie robili rzeczy, które można byłoby zrobić lepiej, dzięki czemu klienci osiągnęliby więcej korzyści.
Odrywać nas od roboty, które są. Tak jest. Tak, więc chciałbym zamknąć jakby ten, ten drogi deweloperze.
Klamrą. Drogi deweloperze.
Drogi deweloperze. Nie patrz na to w taki sposób. To będzie taka moja przemowa. Nie patrz na to w taki sposób. To nie jest po to, żeby uprzykrzyć komukolwiek życie. To nie jest po to, żeby e, oderwać nas od pracy i żeby przerywać i żebyśmy byli skazani na ten multitasking.
I żebyśmy byli skazani na robienie rzeczy, które no już się rozpędziliśmy, a teraz on każe mi iść na retrospektywę i tam będę musiał znowu szukać dziury w całym. Nie. To jest po to, żebyśmy pracowali inaczej. I tak jak powiedział Tomek, czy jak powiedzieliśmy przed sekundą, żebyśmy robili rzeczy, najważniejsze rzeczy, które są potrzebne w danej chwili.
Czyli nie patrzmy na to, pięknie to zacząłeś, nie patrzmy na to jak na coś, co nas kosztuje albo co nam hamuje, przeszkadza.
Najlepsze z najlepszych. Hamuje, wstrzymuje
Patrzmy na to, co możemy zyskać. Możemy zyskać to, że nasza praca nie pójdzie do kosza, że lepiej ją zrobimy, niż byśmy ją zrobili siedząc w piwnicy zamknięci przez kilka miesięcy. Lepiej nie w znaczeniu lepiej technicznie, tylko lepiej w znaczeniu to, co wytworzymy, faktycznie będzie użyteczne, wykorzystywane i nasze dzieło będzie dalej żyło i rozwijało, a nie zostanie tylko odebrane, wdrożone i, i, i zapomniane, bo, bo okazuje się, że jednak jak tak, jak to wymyśliliśmy, wymyśliliśmy kilka miesięcy temu, to się do niczego nie nadaje.
i zapomniany. Nie nadaje. Tyle.
Tyle.
Mamy teraz osiemset dwunastu subskrybentów. W ostatnim tygodniu doszło nam trzydziestu sześciu. Jeżeli przemnożymy to przez ilość tygodni do końca roku, zabraknie nam trzydziestu sześciu subskrybentów do tysiąca, a chcemy ich mieć. Damy radę?